Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Dziennikarski Poker, środa i oczywiście pan doktor Jerzy Targalski.
Dobry wieczór Państwu.
Panie doktorze, miękki totalitaryzm, Orwell czy stan przejściowy? Jak pan diagnozuje to, co się w tej chwili dzieje w mediach? Bo tak się właśnie dzieje, że media urosły do rangi pierwszej władzy, o czym mówiliśmy od dawna. Teraz to się bardzo wyraźnie uwidoczniło.
Ja bym raczej porównywał sytuację do opisanej w powieści My Zamiatina. Zamiatin, wybitny pisarz rosyjski, który tę powieść napisał w latach 20. W Rosji Sowieckiej. W 26 roku udało mu się wyjechać z Sowietów na zachód i właśnie tam opisał on taką sytuację, inną niż u Orwella, to znaczy nie ma nędzy powszechnej, wprost przeciwnie, ludzie mają co jeść, mieszkają sobie w takich szklanych pudełkach, no bo nie ma już żadnego indywidualizmu, nie ma w zasadzie człowieka, jest tylko tłum, jesteśmy my. I każdy jest częścią tego my, w związku z czym wszyscy mieszkają w przezroczystych mieszkaniach, ale nie mają problemów bytowych. Natomiast właśnie jest też taka jedność medialna, rzekłbym. To znaczy każdy ma prawo powiedzieć to, co dobroczyńca, każdy ma prawo zagłosować na dobroczyńcę i tak dalej. Więc ja bym wszystkim polecał powieść My, która odzwierciedla to, co nas czeka, jeżeli okaże się, że nie jest to tylko okres przejściowy do buntu, tylko okres przejściowy do nowego stanu, no powiedzmy sobie nawet nie tylko ustrojowego, ale stanu świadomości.
No właśnie, nowy porządek świata. Panie doktorze, pisarze chętnie sięgali po ten motyw. Ja przypomnę niezorientowanym, że nawet słynna powieściopisarka najlepszych kryminałów, ja tak uważam, Agatha Christie, pisała nie tylko kryminały, ale tak samo książki, w których poruszała władzę nad światem, korporacje, grupę osób trzymających władzę, trzymających rządy na ziemi, najbogatszych, i opisywała świat, tak, który jest właściwie teraz, który widzimy. Ludzie, którzy się śmiali z grupy Bilderberg, z możnych tego świata, że się spotykają, że dyskutują, jak ma świat wyglądać, okazało się, że jednak ci możni mają w tej chwili decydujący wpływ, bo przecież Facebook, Twitter, Bill Gates, Soros, można jeszcze kilka nazwisk wymienić, decydują w tej chwili, jak ma wyglądać Ameryka, jak ma wyglądać świat.
No tak, ale to nie decyduje, jak widać, grupa Bilderberg, tylko decyduje porozumienie głównych koncernów medialnych, tak? Czyli Zuckerberg i i jego koledzy. Więc to niezupełnie tak, bo Bilderberg, ta grupa wymiany poglądów i prób tworzenia takiego lobby ogólnoświatowego, brali w niej udział zarówno politycy, jak i wielki biznes, a tu mamy wszystko zostało ograniczone tylko do koncernów medialnych tak naprawdę, za którymi idą dopiero inni, bo jeżeli banki zamykają konta Trumpowi i za chwilę będą zamykały konta niepoprawnym, to znaczy ludziom, którzy mają inne poglądy albo firmy ich finansują ludzie o niepoprawnych poglądach, no to widać, że jednak to miejsce decyzyjne to nie jest Bilderberg. To nie jest, więc
Co jest jeszcze bardzo ciekawe, panie doktorze, jak się ogląda przekazy agencji zagranicznych, zwłaszcza ze Stanów Zjednoczonych, i słucha się wypowiedzi młodych ludzi, to budzi się przerażenie, jak Twitter, jak media społecznościowe przeorały świadomość tych ludzi, bo jeżeli młody człowiek staje przed kamerą i mówi, tak, dobrze się stało, że Trumpowi zablokowano Twittera, dobrze się stało, że mu zablokowano kanał YouTube, dobrze się dzieje, że Rudolf Giuliani będzie wykluczony ze Związku Adwokatów Amerykańskich, to jest przyzwolenie na miękki totalitaryzm. Niestety młodzi ludzie idą, weszli w ten kanał Zuckerberga, weszli w ten kanał twitterowo-facebookowy i mówią tak jak twórcy Facebooka. Panie doktorze, czy mamy do czynienia z tworzeniem nowego społeczeństwa, które jest kształtowane przez twórców Facebooka i Twittera, przez twórców mediów społecznościowych?
no jest taka próba oczywiście, ale nie sądzę, żeby się udała, bo oni się prędzej czy później między sobą pokłócą. Poza tym ci młodzi ludzie, którzy się tak cieszą, że innym zablokowano dojście do Facebooka, zobaczymy, jak zareagują, gdy przyjdzie kolej na nich, bo wie pani, każda rewolucja nie kończy się w ten sposób, że i tylko jednego przeciwnika likwidujemy. Rewolucja postępuje, prawda? I najpierw tego największego przeciwnika, a potem się zaraz okaże, że ktoś jest jakimś otchłanistą, czyli odstępcą, mówiąc po rosyjsku, i te metody raz zastosowane będą używane dalej. Więc ja tu bym radził wszystkim studiowanie historii partii bolszewickiej, bo jest to bardzo rzecz pouczająca i pokazuje, co się może dziać dalej, jeżeli oczywiście nie spotka się ta tendencja z masowym oporem.
Trendy, o których pan mówi, partia bolszewicka i to, co się działo w Rosji Sowieckiej, objawia się w niektórych aspektach w tej chwili w społeczeństwie, a właściwie w Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych. Jak ja słuchałam wczoraj panią Pelosi, to włosy dęba na głowę stają, która się domaga wykluczenia, no całkowitego wykluczenia Donalda Trumpa i jego zwolenników, bo tak inaczej nie można powiedzieć. To jest wykluczenie, zepchnięcie poza funkcjonowanie w życiu publicznym, ale to nie tylko Donald Trump, to jego rodzina, to jego zwolennicy, to wszyscy republikanie. Czy pana zdaniem republikanie, którzy są w tej chwili w bardzo trudnej sytuacji, będą mieli szansę, żeby jeszcze się odbić, żeby osiągnąć zwycięstwo w najbliższym czasie, w najbliższej perspektywie kilku lat w Stanach Zjednoczonych?
To zależy od nich, zależy, jak bardzo są umoczeni i jak bardzo będą się bali szantażów i represji, prawda? To jest główny punkt, dlatego że nawet w takim miękkim totalitaryzmie są jednak możliwości oporu, no ale nie dla tych, których można bardzo łatwo wykończyć, dlatego że mają rozmaite trupy w szafie, tak? Więc ja bym się raczej teraz spodziewał serii samokrytyk, zgodnie z zasadą partii bolszewickiej, że będą występowali w rodzaju jak McConnell, prawda? I twierdzili, że pomylili się i bardzo przepraszają za swoje błędy, ale już więcej błądzić nie będą. Więc to wszystko zależy od tego, jakie partia republikańska ma kadry i czy powstaną też nowe kadry, bo na razie się zapowiada rozłam w partii republikańskiej na powiedzmy sobie mienszewików, czy też lewych eserów, którzy będą chcieli dołączyć do republikanów i tych, którzy będą chcieli stawiać opór.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak to się rozwinie, bo być może na tej fluktuacji materii, czyli na tej fluktuacji Partii Republikańskiej wyrośnie coś zupełnie nowego. Wszyscy, którzy pamiętają czasy Reagana, mówią, że już nie ma tej Partii Republikańskiej, nie ma tych ludzi. No, Reagan nie żyje, ale tych idei również nie ma. Ja wierzę w to, że jednak są takie osoby i tacy konserwatyści w Stanach, którzy są w stanie zbudować bardzo silną, potężną partię konserwatywną, ale
Tak, ale pani Doroto, mogą chcieć zbudować, mogą być do tego zdolni. To chodzi o to, jakich metod użyją demokraci, bo jeżeli zastosują metody ekonomiczne połączone z politycznymi, to po prostu nikt nie będzie miał szans. A to z kolei zależy od tego, jak szybko dojdzie do rozłamów w samym obozie demokratycznym, tak?
no więc właśnie, bo tak to w tej chwili niby jest to monolit, ale jak wiemy, nigdy w partii nie ma monolitu, więc Za chwilę może się okazać, że tam też są bardzo silne konflikty, a przede wszystkim konflikty związane z konfliktami osobowymi, dążeniem do władzy i próbą osiągnięcia dominacji przez te, a nie inne osoby, bo to jest kluczowe.
No, zobaczymy, kto tam będzie Zinowiewem, Kamieniewem i Bucharinem.
No właśnie.
Natomiast ważne jest to, jak podzieli się biznes, tak? Bo to jest sprawa zasadnicza. Czy wszyscy ulegną dyktatowi tych kilku wielkich korporacji, czy też no, część biznesu powie, że to nie jest w jego interesie, bo
Ale panie doktorze, życie nie lubi próżni i może się nagle okazać, że po prawej stronie, po stronie konserwatywnej wyrastają inne korporacje, które składają ofertę ludziom o innych poglądach i może się okazać, że nagle korporacje Facebooka i Twittera są zagrożone przez inne zupełnie. Życie nie lubi próżni, jak pan doskonale wie.
no to na to mam nadzieję, ale to na przykład musieliby ludzie masowo na początek rezygnować z Facebooka i Twittera, tak?
No już to się powoli dzieje, na Gab się przenoszą, Parler został zablokowany, ale już są kolejne oferty przedstawiane. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na pewno żyjemy w arcyciekawych czasach. Takiej sytuacji jeszcze nie było. Tym bardziej, że co ciekawe, o wolność słowa upomina się Angela Merkel i komisarze unijne, twierdząc, że to, co się...
No tak, ale wolność słowa w wydaniu Angeli Merkel i komisarzy unijnych to jest wolność słowa dla nich w stosunku do Ameryki, ale nie dla nas, prawda? A z naszego punktu widzenia,
Oczywiście, ale tutaj trzeba zareagować, panie doktorze. No jak to jest? Jak to można blokować urzędującego prezydenta Stanów Zjednoczonych? Europa musi pokazać, że jest przecież tym starym lądem z doskonałymi tradycjami i musi upominać tą nieokrzesaną Amerykę.
no przede wszystkim musi zadbać o to, żeby Angeli Merkel nie odcięto pewnego dnia, prawda? Natomiast Angela Merkel i Komisja Europejska z przyjemnością by odcięła nas i co do tego nie ma żadnych wątpliwości, więc jak mówię, to, że oni między sobą walczą, to bardzo dobrze. Nasza szansa polega na głębokości konfliktu wewnątrz tego obozu.
Panie doktorze, a jak to się przekłada na Polskę? Bo my dyskutujemy tutaj, mówimy o porządku światowym, o Stanach Zjednoczonych, o Europie, ale jak to się przekłada na Polskę, jeżeli chodzi o użytkowników polskiego Twittera, polskiego Facebooka? Czy pana zdaniem Polacy, ludzie z poglądami konserwatywnymi będą szukali tak samo swoich kanałów i czy Polacy, no przypomnijmy chociażby świetny serwis, który już właściwie nie istnieje, Nasza Klasa, który został odpuszczony. Można było rzeczywiście zbudować z tego bardzo potężny nośnik informacji i swego czasu tak się działo. Czy jest szansa na to, że w Polsce powstanie lokalny, mocny serwis społecznościowy, pana zdaniem?
Wie pani, szanse zawsze istnieją, ale to jest kwestia też środków. Tego mała grupa ludzi nie zrobi. To wymaga ogromnych nakładów. No jest próba stworzenia takiego własnego serwisu przez w Realu, który nie należy do moich ulubionych źródeł informacji, bo uważam, że reprezentuje opcję prorosyjską, więc grozi nam to, że słuszne działania zostaną podjęte przez środowiska, które z kolei reprezentują nurt prorosyjski. No, chociażby ostatnie działania pana Pitonia, którego już dawno krytykowałem i pokazywałem, że należy on do twardego jądra opcji prorosyjskiej, na Podhalu, który sprzeciwia się i organizuje sprzeciw wobec lockdownu. To jest niebezpieczeństwo, że te słuszny opór zostanie podjęty przez opcję prorosyjską.
Bo w tej chwili Rosjanie będą korzystać z tego zamieszania pomiędzy demokratami a republikanami, pomiędzy tym, co się dzieje między Europą a Stanami Zjednoczonymi i Putin, który poszedł troszeczkę w odstawkę, znaczy w odstawkę w tym sensie, że się ukrył, bo go nie widać, nie jest w tej chwili na pierwszej linii ognia, jak bardzo często występował. Będzie chciał odzyskać wpływy, ale odzyskać wpływy w tym sensie, że wejść właśnie w te wszystkie miejsca, które zostały odpuszczone. Internet to jest zawsze, to było to, gdzie Rosja bardzo intensywnie działała.
No zawsze może Rosja zaproponować wszystkim w kontakcie, prawda? Czyli Facebook rosyjski, więc to jest niebezpieczeństwo. Rzecz jasna, Rosja będzie działała na pogłębienie tych wszystkich konfliktów i chaosu. No i nie zapominajmy o Chińczykach, którzy mają własny system, ale też będą oczywiście tutaj korzystali z tej walki w obozie zachodnim między bolszewikami, no a jak na razie to raczej mienszewikami, tak bym to nazwał, bo Trump nie wykazał twardości charakteru, jeżeli chodzi o działanie, był tylko twardy w słowach, no a bolszewicy ze słów to sobie nic nie robią.
Panie doktorze, powiedział pan, że pan Pitoń reprezentuje opcję prorosyjską. Kiedy pan pierwszy raz na niego zwrócił uwagę?
No to już ponad rok temu będzie. Ma swój własny kanał, gdzie <clears throat> właśnie zajmował się atakowaniem Stanów Zjednoczonych, naszego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, oferował nam Rosję. No i poza tym rozpowszechniał brednię historyczną, gdzie wszyscy byli Znaczy wszyscy wielcy politycy czy zbrodniarze, nie ma znaczenia, byli agentami amerykańskimi, bo jak wiadomo, Ameryka od początku świata nic nie robiła, tylko dążyła do jego podboju. Więc <clears throat> było to miejsce niszowe, ale właśnie na tym rzecz polega, że jeżeli ludzie takich poglądów i reprezentujących ten nurt podejmują sprawy ważne, no to te sprawy ważne i słuszne służą za dźwignię tej całej opcji. Na tym problem główny moim zdaniem polega.
Panie doktorze, to jest też pokłosie działalności Konfederacji, bo przecież to, co robi w tej chwili Konfederacja, to jest absolutnie jawna opcja prorosyjska. Jak ja czytam wpisy niektórych polityków, tudzież działaczy Konfederacji, to rzeczywiście no nie wiadomo, czy śmiać się, czy płakać, bo są to ludzie, którzy w dalszym ciągu negują sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, uśmiechają się do Putina i uważają, że wszystko, co się dzieje w Polsce w tej chwili jest złe, a wyzwolenie może przyjść właśnie przez sojusz z Białorusią, z Putinem i z Chinami. Teraz sojusz z Chinami zawarła Angela Merkel. Ten sojusz z Chinami jest coraz bliżej, ale miejmy nadzieję, że jednak nie dojdzie do sojuszu z Chinami, jeżeli chodzi o Europę Środkowo-Wschodnią.
No jeżeli chodzi o Europę, to przykro mi, ale już doszło i będzie on umacniany. A to nie jest w naszym interesie, bo z punktu widzenia Chin Niemcy są ważniejsze i Polska nie ma żadnego znaczenia, więc ta opcja Konfederacji na Chiny jest zupełnie moim zdaniem samobójcza, ale problem polega na tym, że żeby ten zły program móc propagować, to trzeba podejmować również słuszne postulaty i błędy rządu i niesłuszna polityka rządu żywi takich panów jak Pitoń czy Konfederacja.
No właśnie. No ale wie pan co, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o działania, zamykanie branży, tak, turystycznej, no cała Europa stoi.
Przykro.
Trudno by sobie wyobrazić, że w tej chwili nie ma żadnego lockdownu, że w ogóle nie mamy żadnych ograniczeń, tak? Pan Pitoń po prostu wszedł w tą niszę antykowidowców, płaskoziemców, ludzi prorosyjskich i na tym bazuje.
To nie zupełnie cała Europa, bo na przykład Szwecja nie. Jeżeli porównamy wyniki Szwecji, to wcale nie są gorsze, tylko lepsze. Jeżeli przyjrzymy się danym statystycznym, to więcej ludzi zmarło na skutek zarządzeń antykowidowych niż w wyniku COVID-u.
Panie doktorze, ja pana odsyłam na oddział covidowy, odsyłam pana do szpitala.
Ale co ma do rzeczy?
Naprawdę, ja akurat widziałam ludzi, mało tego, Wojciech Borowicz, nasz dobry znajomy, zmarł na COVID, więc proszę nie mówić, że nie ma COVID-u albo że to jest, że więcej osób zmarło.
Ale ja nie twierdzę, że nie ma COVID-u.
Mnóstwo osób umiera i naprawdę bardzo proszę, nie będziemy tutaj uprawiać propagandy takiej, że nie ma COVID-u i że więcej osób umiera na inne choroby.
Dlaczego pani mi przyprawia gębę? Ale ja takiej propagandy nie uprawiam.
Dlaczego pani mi przyprawia gębę? Czy ja powiedziałem, że nie ma? Jest. Ja tylko jestem przeciwnikiem lockdownu. Ja twierdzę, że w Szwecji jest COVID, ale nie ma lockdownu.
To proszę wyjechać do Szwecji, panie doktorze.
A straty w ludziach, jestem w Polsce, bo jestem Polakiem, a straty w ludziach są mniejsze niż w Polsce.
I to jest bardzo dobre, o, właśnie, proszę państwa, pan doktor powiedział bardzo ważną rzecz. Jestem Polakiem, jestem w Polsce, bo to jest w tej chwili istotne, żeby mówić i reprezentować interes narodowy. I właśnie, jeżeli chodzi o interes narodowy, to jeszcze pana zahaczę o temat, który pewnie będziemy rozmawiać za tydzień więcej, bo już nam czas mija. Orlen, Polska Press i to, co się działo na Sejmowej Komisji. Swoją drogą oglądał pan Sejmową Komisję, czy nie?
Nie oglądałem, bo to jest strata czasu moim zdaniem. Wiem, jakie jest stanowisko Volksdeutsche i nie ma co tutaj na ten temat dyskutować, więc to jest strata czasu, ale proszę zauważyć, że badania socjologiczne wykazują, że 10% Polaków uważa, że prasa w Polsce w ogóle nie powinna być w polskich rękach. Więc,
Ale to tylko na szczęście 10%. A ja państwu zwracam uwagę,
ale 10%, czy pani sobie to wyobraża, to znaczy, że coś jest nie tak ze społeczeństwem polskim, po prostu.
no, bo można było się martwić, by to było 40%, a nie tylko 10%. Proszę państwa, musimy kończyć naszą rozmowę, ale ja państwa zwracam uwagę na taki element, który jest nad głową pana doktora Targalskiego. Jest to oczywiście kot, który ze stoickim spokojem naszą zażartą dyskusję skonsumował snem. Cały czas śpi.
No bo zjadł śniadanie obfite, składające się z kurczaka i teraz...
Śniadanie, obiad, kolacja i przez cały dzień leży i się przysłuchuje, co ci ludzie, jakie głupoty ci ludzie mówią i czym się zajmują, zamiast sobie wypoczywać i odpoczywać. Dziękuję, panie doktorze. Bierzmy przykład z designerskich kotów doktora Targalskiego, jak internauci piszą. Do usłyszenia. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa gościem był pan doktor Jerzy Targalski, który będzie państwu wyjaśniał zawiłości geopolityki już w piątek.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
I to już jest koniec naszego programu, a ja państwa zapraszam już za tydzień na Dziennikarski Poker z panem doktorem Targalskim, a pierwszy Dziennikarski Poker już w poniedziałek zaprasza Adrian Stankowski.